W poprzednich odcinkach.
Ojciec twierdzi, że córka od wielu lat pozostaje osobą bezrobotną, czasami podejmuje jakieś prace dorywcze, sporadycznie.
Obserwowaliśmy ewokandę, podczas której skazane ubiegały się o objęcie systemem dozoru elektronicznego.
Nie zmarnuję na pewno tej szansy. No, mam szóstka dzieci, w tym jeszcze rocznego syna. No i bardzo mi zależy, żeby z nimi tam być.
Ja też już to tęsknię za tobą, wiesz, tak, bo to wiesz, na tym Skype'ie, na tym nie ma jakbyśmy się na żywo widzieli, ale to już niedługo, nie, także.
Jeszcze troszeczkę, tata, i już jestem w domu.
O tęsknocie za bliskimi rozmawialiśmy z osadzoną w grudziądzkim zakładzie karnym.
Jak można funkcjonować, wiedząc, że tam nikt na ciebie nie czeka albo że nikt za tobą nie tęskni? No chyba nie da się tak żyć.
Ale czasem się słyszy, że rodziny na przykład zrywają ten kontakt. Pewnie się też spotkałaś z takimi osobami, które kontaktu nie mają.
Ale to już są tylko dlatego, bo są same kowalami swojego losu chyba, nie?
Poznaliśmy historię skazanych z zakładu karnego w Potulicach, którzy pracują na wolności.
Zawiodłem rodzinę, zawiodłem siebie, tęsknię za rodziną.
Co zrobiłeś, że zawiodłeś?
Posiadałem znaczną ilość środków odurzających. Nie umiem odmówić pomocy i po prostu dałem się na coś namówić i tak się tutaj znalazłem.
Duża kara.
Duża kara.
Za chęć pomocy.
No, duża, duża.
To co chciałby pan powiedzieć teraz córce? Już po tym wszystkim. Za miesiąc będzie pan na wolności.
Nie wiem, no ja ją kocham, nie? Wiadomo, przytulić, przeprosić też.
Przeprosić?
Panowie, żadnych niedozwolonych substancji, żadnych telefonów komórkowych, środków łączności.
Nic nie ma. Nie ma, nie ma.
Podglądaliśmy kontrolę przeprowadzoną w zakładzie pracy.
Zarówno osadzeni, jak i kontrahent nigdy nie wiedzą, kiedy taka kontrola zostanie przeprowadzona. Nie znają ani dnia, ani godziny.
Dokąd tym razem dotrzemy i kogo poznamy?
Muszą być gotowi na wszystko i w miejscu takim jak to przygotowują się na każdą ewentualność. Funkcjonariusze Grupy Interwencyjnej Służby Więziennej biorą udział w szkoleniach, by wymienić się doświadczeniami i przećwiczyć każdy możliwy scenariusz. A tych w ich pracy nie brakuje.
W szeregach Grupy Interwencyjnej Służby Więziennej jest Pan od 12 lat. Czy nadal jest coś, co potrafi Pana zaskoczyć?
Owszem, ponieważ pracujemy z ludźmi, z istotami żywymi. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć wszystkich zachowań.
A w jakich sytuacjach interweniujecie przede wszystkim?
Od błahych powodów zaczynając, próby wymuszeń, samookaleczenia, różne są sytuacje, to jest niezliczona liczba możliwości. Osadzeni mają czas, siedzą w celach i myślą, jak tutaj można stwarzać możliwość do uprzykrzenia nam pracy.
Co się dzieje? Co pan robi? Dlaczego pan zasłania kamerę? Pana, proszę się pan uspokoi, tak? Był pan na rozmowie u pana dyrektora i zostało panu wszystko wytłumaczone, tak? Pan się uspokoi. Panie, pan się uspokoi.
Co wtedy robicie? Co się dzieje, jeśli dany osadzony na przykład jest agresywny, kiedy musicie interweniować w takiej sytuacji?
Zazwyczaj zanim my przystąpimy do interwencji, są takie czynniki jak negocjacje, jakieś rozmowy. Jeżeli już my przystępujemy do realizacji działań na oddziale czy na polach spacerowych, zależy w jakimkolwiek miejscu, to już jest to ostateczność, jesteśmy rozwiązaniem siłowym.
Proszę skierować funkcjonariuszy rezerwy składu zmiany do oddziału C1.
50, 51 do 108.
4 zgłoszę.
Udaj się na C1 pilnie. Halo.
Oddział C1 8, strój interwencyjny pilnie. Oddział C1, powtarzam, C1.
Przyjąłem, idziemy.
Obezwładnij!
Dajemy do siadu!
Jak osadzeni reagują, kiedy was widzą? Zdają sobie sprawę z tego, że wasza interwencja to już jest ostateczność.
Niekiedy wystarczy, że nasza obecność jest jako czynnik psychologiczny i, że tak powiem, są grzeczni. Ale niekiedy to jest też tak jakby sytuacja taka, że jakby eskaluje to agresję ich większą. I wtedy rozwiązania siłowe niestety zostają.
Jakie niebezpieczeństwa wtedy na was czyhają?
W zależności od sytuacji. To może być jakaś kontuzja, uszkodzenia ciała, pochlapania fekaliami, krwią. Niekiedy też osadzeni chorują na różne choroby, których nie znamy i no, jesteśmy na to narażeni. Aczkolwiek jesteśmy ubrani w środki ochrony osobistej, chronią nas rękawice, tarcze obronne i staramy się, żeby to było bezpiecznie.
A jakich środków możecie użyć w celu właśnie waszej obrony?
Począwszy od siły fizycznej, po gaz, pałkę, kajdanki. One są wymienione w ustawie o środkach przymusu bezpośredniego.
Mogliśmy też zaobserwować, że członkowie Grupy Interwencyjnej Służby Więziennej mają zakryte twarze. Dlaczego?
Jest to istotne, ponieważ mamy swoje rodziny, dzieci z bardzo poważnymi przestępcami mamy do czynienia. Nieraz byliśmy w jakiś sposób próbowani, zastraszeni być, że nas rozpoznają, znają nasze rodziny, nasze dzieci, wiedzą, gdzie mieszkają. Dlatego to są względy bezpieczeństwa.
Grupy interwencyjne Służby Więziennej zostały powołane na podstawie zarządzenia podpisanego 31 marca 2010 roku przez dyrektora generalnego Służby Więziennej. Tworzą je specjalnie wyselekcjonowani i wyszkoleni funkcjonariusze. To m.in. specjaliści od walki wręcz czy strzelectwa posiadający tytuły ratowników medycznych i ukończone kursy kwalifikowanej pierwszej pomocy. Funkcjonariusze grup interwencyjnych Służby Więziennej podejmują działania w sytuacjach zakłócenia porządku i dyscypliny, jak również szczególnego zagrożenia bezpieczeństwa w zakładzie karnym lub areszcie śledczym. Na terenie kraju funkcjonuje 11 elitarnych grup interwencyjnych, w skład których wchodzi po 16 lub 32 funkcjonariuszy.
Jaka dotychczasowa interwencja była więc dla Pana najtrudniejsza?
Najtrudniejsza interwencja, każda jest trudną interwencją, bo nie da się przewidzieć, co się może wydarzyć. Musimy podchodzić do każdej interwencji indywidualnie. Może to być błahy powód, będzie odmowa wyjścia z celi lub też osadzony nie będzie jakiejś czynności chciał wykonać, a też może być interwencja z napakowanym jakimś osadzony, który z taboretu zrobi sobie broń i będzie chciał nas skrzywdzić, uderzyć.
Niezwykle ważna na pewno jest też wasza współpraca, bo was jest zawsze więcej podczas takiej interwencji.
Tak, między innymi dlatego tutaj w Suchej mam możliwość teraz wspólnego szkolenia. Tym bardziej, że od tego roku jesteśmy większą grupą niżeli 16, bo jest nas 32.
Uwaga, grupa, na prawo, patrz!
Panie kapitanie, dowódca grupy interwencyjnej OISW Bydgoszcz melduje grupę w trakcie odprawy.
Dziękuję. Całość spocznij! Panowie, spotkaliśmy się na odprawie, aby omówić przebieg naszych dzisiejszych działań. W tej chwili przejdziemy na salę dydaktyczną. Przeprowadzę zajęcia z zakresu użycia środków przymusu bezpośredniego i broni palnej, zajęcia teoretyczne, a następnie przemieszczamy się na salę interwencyjną i będą działania interwencyjne w pomieszczeniach zamkniętych.
Grupa baczność! Spocznij! Rozejść się!
Z uwagi na pana wieloletnie doświadczenie, pan też prowadzi tutaj szkolenia. Czego pan uczy innych członków tej grupy?
Jestem instruktorem strzelectwa, a ponadto uczę jeszcze technik interwencyjnych, czyli podstawowe działania, jakie mogą przydarzyć się funkcjonariuszom w jednostkach penitencjarnych.
Ja chcę stąd wyjść! Na wolność chcę!
Osadzony, wzywam do zachowania zgodnego z prawem. Proszę przejść w głąb celi i położyć ręce na ścianę.
Ja chcę wyjść stąd!
Panowie, mamy jednego osadzonego. Może posiadać przedmioty niebezpieczne, jest agresywny. Przyłbicę w dół. Wchodzimy, panowie. Obezwładnić.
Znajdujemy się w ośrodku szkolenia Służby Więziennej w Suchej. Spotkały się tu cztery sekcje grupy interwencyjnej w Bydgoszczy, aby współdziałać i szkolić się razem. Pierwsza scenka polegała na tym, że osadzony odmówił przemieszczenia się z celi, bo była decyzja administracyjna, że po prostu wyszedł z tej celi i udał się do innej celi. Osadzony nie chciał wykonać polecenia funkcjonariuszy i dlatego była zgoda na użycie środka przymusu bezpośredniego w postaci siły fizycznej i funkcjonariusze grupy interwencyjnej musieli siłą wyciągnąć tego osadzonego z celi. Staramy się funkcjonariuszy grupy interwencyjnej wyszkolić i już ich nastawić na to, że po prostu nawet będą musieli zaryzykować swoje życie.
Proszę wykonywać polecenia, panie osadzony. Panie osadzony, nie krzyczy pan, wykonuje pan polecenia. Przeszukujemy osadzonego. Proszę sprawdzić, czy nie posiada przedmiotów niebezpiecznych.
Otwórz usta, podnieś język.
Przedmiot niebezpieczny.
Proszę przekazać, zabezpieczam.
Osadzony może sobie przygotować już jakieś przedmioty niebezpieczne, żeby zrobić krzywdę funkcjonariuszowi albo nawet i sobie, bo też takie przypadki były. Dlatego uczymy funkcjonariuszy, żeby po prostu po zastosowaniu środka przymusu bezpośredniego też od razu przeszukali pobieżnie, czy nie ma jakichś przedmiotów, bo go wyprowadzą, a on po prostu może sobie krzywdę albo komuś zrobić. Dlatego robimy kontrolę pobieżną, ale po tym jeszcze jest kontrola taka typowo szczegółowa, osobista.
Panowie, przećwiczymy teraz dokumentowanie użycia środka przymusu bezpośredniego. Funkcjonariusze dokumentują użycie środka przymusu bezpośredniego w notatce służbowej. Sytuacja wyjściowa, pomieszczenie do przeszukań przy dyżurce oddziałowego. Dwóch funkcjonariuszy, jeden osadzony doprowadzony do kontroli celem przeprowadzenia kontroli osobistej. Zaczyna zachowywać się agresywnie, dochodzi do napaści na funkcjonariusza. Poproszę o udzielenie odpowiedzi, jak wyglądało użycie środka przymusu bezpośredniego.
Notatka służbowa. Tak, w związku z agresywną postawą osadzonego zastosowano wobec osadzonego środki przymusu bezpośredniego w postaci siły fizycznej.
Jaka technika?
Technika obezwładniająca.
Dobrze, a czy uprzedzono osadzonego o możliwości użycia środka przymusu?
Niestety z powodu nagłości sytuacji nie uprzedzono osadzonego, tak. Nagłość sytuacji nie pozwoliła na to.
Jasne. Jak najbardziej nagłość zdarzenia, nie było czasu na to, nie uprzedziliśmy osadzonego o możliwości użycia środka przymusu bezpośredniego.
Można powiedzieć, że ta wymiana doświadczeń jest tutaj najważniejsza.
Rozmawiamy, wymieniamy się bagażem doświadczeń nie tylko też służbowych, ale też prywatnych i to nas zżywa. Zaczynamy sobie ufać. Bardzo ważne jest zaufanie tutaj w tej pracy. Musimy ufać swoim kolegom.
Sobie samemu też trzeba na pewno ufać.
Sobie samemu też trzeba ufać, ale musimy polegać na kolegach, bo czym jest człowiek sam tutaj w tej pracy, to jest tylko trybikiem małym, a z tych kilku trybików składa się cały mechanizm i on musi działać jednakowo.
Zanim umieścimy osadzonego w celi zabezpieczającej, zakładamy mu kajdanki na ręce trzymane z tyłu i kask do ochrony głowy, żeby sobie krzywdy nie zrobił. Podczas tej sceny po prostu chodziło o to, żeby umieścić go w bezpieczny sposób w tej celi i jeszcze, żeby funkcjonariusze, którzy wychodzą z tej celi, bezpiecznie mogli się oddalić. W tym miejscu ćwiczymy różne sytuacje z różnymi pozorantami, z różnymi gabarytami tych pozorantów. Mamy mały, niski, wysoki, czy wejdzie na łóżko, czy pod łóżko. No, różne scenariusze mamy.
Panowie, dzisiaj będziemy ćwiczyć użycie środków przymusu bezpośredniego. Dzisiaj mamy do treningu kajdanki. Pierwszym elementem będzie zakuwanie osadzonego będącego przy ścianie. Wydajemy jasne polecenia. Proszę stanąć przy ścianie. Ręce na ścianę, nogi szeroko, głowa w lewą stronę.
Podchodzimy z prawej strony osadzonego, piszczelem blokujemy jego zgięcie kolanowe, drugą ręką chwytamy jego prawą dłoń, dolnym oczkiem przekuwamy nadgarstek. Nasza prawa ręka idzie nad jego ręką, gdzieś na wysokości przedramienia, krzyżujemy jego przedramienie. W okolicy kręgosłupa kierujemy rękę do góry, przechwytujemy drugą rękę, zakuwamy, zakładając chwyt policyjny i trzymając głowę ściągamy osadzonego ze ściany i kierujemy w kierunku wyjścia.
Pan też prowadzi tutaj szkolenia z zakresu strzelectwa. Czego pan uczy wtedy funkcjonariuszy?
Najważniejsze jest bezpieczeństwo, bezpiecznego posługiwania się bronią, aby zminimalizować zdarzenia nadzwyczajne, niekontrolowane wystrzały, aby to posługiwanie z bronią było pełne, bezpieczne, aby ci ludzie wiedzieli, jak się posługiwać tą bronią. Na linię wyjściową ognia marsz. Przygotować się do strzelania. Pojedynczym w cel ognia.
W jakich sytuacjach sprawdzacie się podczas takich szkoleń?
Chcemy osiągnąć taką też precyzję i jakby pamięć mięśniową, że nie musimy się zastanawiać, co musimy robić. Że działamy instynktownie. To nie jest tak, że ktoś musi się zastanowić, bo czasami ten ułamek sekundy może zaważyć na naszym zdrowiu i życiu nawet. I to nie przesadzając, dlatego te szkolenia pozwalają nam wyeliminować ten współczynnik tego zawahania, tego złej decyzji po prostu.
Osadzeni wyszli ze spacerniaka, chodzą po całym zakładzie, nie wykonują poleceń, są agresywni, wyrywają elementy konstrukcji z całego zakładu, mogą ich użyć w naszym kierunku, dlatego dostaliśmy zgodę na zastosowanie środka przymusu bezpośredniego w postaci pocisków niepenetracyjnych z broni palnej. Będziemy ich chcieli tam zepchnąć do ściany, tych najbardziej agresywnych. Powtarzam komendy. Naprzód, stój, ognia, przerwij ogień, ewentualnie w tył, marsz. Przyłbice w dół. Postawa interwencyjna. Uwaga! Naprzód! Osadzeni już nas widzą. Przygotowują sobie niebezpieczne przedmioty. Ognia! Przerwij ogień! Znajdujemy się na strzelnicy Centrum Szkolenia Strzeleckiego Lasów Państwowych. Dzisiaj mamy programowe strzelanie sytuacyjne, symulujące nam zagrożenie ze strony osadzonych, którzy się nie chcą podporządkować porządkowi wewnętrznemu znajdującemu się w zakładzie karnym i musimy ich zobligować, doprowadzić do porządku. Ognia!
Stosujemy tutaj środki przymusu bezpośredniego w postaci pocisków niepenetracyjnych miotanych z broni palnej, gdzie tu akurat widać na tarczach, że tu tarczę przebija, ale tak naprawdę to są pociski gumowe i służą tylko i wyłącznie do obezwładnienia agresywnego osadzonego. Naprzód.
Gdzie dostałeś?
Ręka.
Porządnie zacisnąć stazę?
Tak.
Jesteśmy gotowi do ewakuacji. Ewakuujemy! W naszej grupie mamy dwóch ratowników medycznych i reszta chłopaków jest przeszkolona z zakresu kwalifikowanej pierwszej pomocy. Dzisiaj przećwiczyliśmy sobie sytuację, w której jeden z funkcjonariuszy został postrzelony w rękę, założył sobie stazę taktyczną w celu zatrzymania krwawienia. Ewakuowaliśmy się z miejsca zagrożenia w miejsce bezpieczne. Zaopatrzyłem tą ranę, zamieniając tą stazę taktyczną na opatrunek uciskowy. Nie było dalszego krwawienia, także zostawiliśmy to w taki sposób. Oparzenie pierwszego, drugiego stopnia. Założymy jałowy opatrunek. Jak to się stało?
Została rzucona butelka z substancją. Przypaliła, dostałem w rękę.
Zakładam opatrunek osłonowy z jałowej gazy. Delikatnie obwiązuję. Jedziemy do szpitala i tam zaopatrzą to już ostatecznie.
Ćwiczymy też sytuację na ochronę konwoju. Polega ona na tym, że po prostu jedziemy od punktu A do punktu B. Następuje atak na konwój i my po prostu odpieramy to zagrożenie.
Kogo najczęściej konwojujecie?
Między innymi konwojujemy więźniów niebezpiecznych, czyli stwarzających poważne zagrożenie, morderców, gdzie wymaga tego potrzeba po prostu.
Jakie sytuacje mogą się wydarzyć podczas takiego konwoju? Na co wy musicie być przygotowani?
Uważam, że sytuacje są różne. Począwszy od gumy w samochodzie, trzeba sobie radzić, po jakieś nienaturalne zachowanie osadzonego, po zatrzymanie akcji serca. No, nie sposób sobie wyliczać, może być tego naprawdę mnóstwo.
Musicie być na przykład gotowi na próbę odbicia więźnia podczas konwoju?
Tak, też również.
Napad na konwój, napad na konwój!
Pan ma bardzo duże doświadczenie w tej pracy, bierze pan też udział w szkoleniach, szkoli pan, ale też jest pan aktywnym słuchaczem, wymienia się pan tymi doświadczeniami. Ale czy mimo tych lat doświadczenia, strach nadal zagląda panu w oczy podczas różnego rodzaju akcji, interwencji?
Strach też motywuje, pobudza do działania, ale musi to być strach opanowany. To nie może być lęk, panika, tylko w dobrym wymiarze takim delikatny współczynnik strachu. I on nas motywuje do dobrego działania wtedy.
A co daje największą satysfakcję?
Największą satysfakcję to mi daje, że po każdej akcji jesteśmy z kolegami zadowoleni, nikomu się nic nie stało, było bezpiecznie, zgodnie z przepisami i wszyscy cało z tego wyszli.
Konwojowanie osadzonych, reagowanie w sytuacjach trudnych i niebezpiecznych. To główne zadania członków Grupy Interwencyjnej Służby Więziennej. Funkcjonariusze już wkrótce wrócą do pracy bogatsi w nowe doświadczenia. Teraz czas zmierzyć się z tym, co czeka na nich w zamkniętym świecie. Do zobaczenia.